Cześć, z tej strony Paweł. Dzisiejszy temat grillowania z delikatesami Centrum to steki wołowe. Więc dzisiaj pokażemy Wam, jak grillować, co zrobić ze stekiem wołowym, aby był w punkt perfekcyjny. Stek wołowy wysmażamy według naszego uznania. Natomiast zasady początkowe i postępowanie będzie zawsze takie samo. Pokażemy Wam, jak przygotować perfekcyjnie stek wołowy. Więc zaczynamy, moi drodzy, od steka. Mamy maksymalnie rozgrzanego grilla. Na steku ląduje odrobina soli, pieprzu i odrobina oliwy. Ale to dosłownie odrobinka, tak żeby tylko pojawiło się drobny film tak zwany na mięsie. Steka od razu przekładamy na grilla i nie dotykamy go. Zostawiamy, nie ruszamy tak, aby dostał idealną temperaturę i aby dostał dużo koloru. Przewracamy go od razu na drugą stronę. Nie robimy od razu kratki, ponieważ chcemy, aby złapał mocny kolor z jednej i z drugiej strony, natomiast nie przesmażał się do wewnątrz. Przez to teraz górna strona odpoczywa i oddaje temperaturę, a dolna nabiera znowu temperatury i koloru. Mamy wysmażonego steka z dwóch stron, złapany ładny kolor i teraz bardzo ważne jest, aby ściągnąć go na chwilę z grilla i pozwolić mu odpocząć mniej więcej 10 minut, aby ta temperatura weszła do środka. Jeżeli mamy grilla wielopoziomowego, możemy odłożyć go na górną półkę w grillu. Więc nasza wołowina, kochani, odpoczęła. Jest to kluczowe, nawet jeżeli chcemy steka well done. Kluczowe jest, aby odpoczęła i zobaczycie zaraz dlaczego. Tutaj do środka, jak zobaczycie, teraz mamy mięso, które jest różowiutkie, czyli mamy przejście od well done'a przez medium znowu do well done. Jeżeli chcecie bardziej wysmażone, nie ma oczywiście problemu, zostaje troszeczkę dłużej, natomiast to jest perfekcyjny stek medium, więc jedyne, co nam zostało, to pokroić go w piękne plastry. Do tego trochę świeżej soli i nasz stek gotowy. Jeżeli lubicie bardziej wysmażone, oczywiście nie ma najmniejszego problemu. Wołowina jest jednym z tych mięs, którą można sobie pozwolić, żeby mieć ją wysmażoną medium rare, czyli surową w środku. Kochani, mam nadzieję, że stek wołowy nie będzie stanowił już wielkiego tabu. Pamiętamy o odpoczynku, pamiętamy o wysokiej temperaturze początkowej i później powolutku pozwalamy mu odpocząć, tak żeby pojawił się ten róż, który nas interesuje, jeżeli chodzi o wysmażenia poniżej well done. Nie bójmy się smakować mięsa na pół surowo, wołowina jest po to właśnie, aby tak ją jeść, więc smacznego i do zobaczenia.